To, co za chwilę przedstawię, to jest przerażająca, mrożąca krew w żyłach wizja przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotycząca Polski i koronawirusa. Sodoma i Gomora czeka praktycznie Polskę. Ten film jest dostępny tylko dla ludzi powyżej 18 roku życia, bo jest to przerażająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Oby ta wizja się nie zrealizowała, oby Bóg miał w opiece Polskę i Polaków. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przerażającą przepowiednię jasnowidza, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przerażającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. No muszę powiedzieć, że z trudem przychodzi mi przedstawienie takiej wizji, ponieważ kiedy to nagrywam, jest rekord, jeśli chodzi o liczbę osób zakażonych w Polsce. Ponad 30 tysięcy osób, ba tam 34 tysiące osób zakażonych koronawirusem i nic nie wskazuje na to, żeby praktycznie ta tendencja tak szybko wyhamowała. Trzeba się spodziewać, że w kolejnych dniach nawet może być 40 tysięcy osób zakażonych każdego dnia. No przerażająca statystyka, a tu jasnowidz Jackowski praktycznie mówi o tym, że czekają nas jeszcze gorsze dni już wkrótce, czekają nas jeszcze gorsze dni w Polsce w związku z koronawirusem. Nawet mówi w ten sposób, dosyć taki obrazowy sposób, że czeka nas właśnie ta fala koronawirusa i widzi na mapie kolory czerwono-buraczkowe. Oczywiście kolory w sensie po prostu od liczby osób zakażonych koronawirusem. Chyba jeśli chodzi o taką mapę zwykłą, to jest taki kolor żółty, czerwony, tak, i jeśli chodzi o liczbę osób, zagęszczenie liczby osób na dany kilometr kwadratowy, to tak samo tutaj praktycznie w Polsce te punkty będą czerwono-buraczkowe, tak dużo praktycznie będzie tych osób zakażonych. Oczywiście jest takie obrazowe, tak, przedstawienie, natomiast tak to właśnie definiuje jasnowidz Jackowski, że coraz więcej będzie tych takich plam na mapie Polski. Mało tego, jasnowidz Jackowski mówi, że na mapie będzie zupełnie inny kolor. To jasnowidz Jackowski definiuje jako kolor niebieski, ale nie będzie to wcale praktycznie tutaj oaza spokoju, tylko to będzie kolor, gdzie praktycznie no, ten wirus kompletnie wymknie się spod jakiejkolwiek kontroli, nikt nie będzie mógł praktycznie nad tym zapanować i tam będzie kolor niebieski. To mówi jasnowidz Jackowski, to będzie jeszcze gorsza odmiana koronawirusa i tego wirusa, który już istnieje, czyli można powiedzieć, że jeszcze gorsza odmiana tego brytyjskiego wariantu, bo przecież teraz według przynajmniej informacji strony rządzącej ponad 70% zakażeń to jest odmiana brytyjska, a tutaj miałby się pojawić właśnie na tej mapie punkty z kolorem niebieskim, czyli jeszcze inna odmiana, jakaś mutacja koronawirusa i tych punktów będzie coraz więcej na mapie. I tu Jasnowidz Jackowski mówi, że jeśli chodzi o te punkty niebieskie na mapie, to będzie zdecydowana szybka reakcja ze strony rządu, właśnie żeby odcinać te punkty od reszty kraju. W sensie takim, żeby z tych punktów nie rozprzestrzeniał się ten wirus na kolejne regiony, kolejne miasta. Przerażająca, mrożąca krew w żyłach wizja przepowiednia. Przecież my po prostu wykończymy się tu jako państwo polskie, pomieramy. Jeżeli każdego dnia po kilkaset osób każdego dnia umiera, a po 30 tysięcy osób jest zakażonych i to według statystyk, a jeszcze ile jest osób praktycznie testowanych, które nie są testowane, a tak mają objawy, które by wskazywały na to, że miały właśnie koronawirusa. No to jeżeli mamy tutaj 35 tysięcy, załóżmy do tego dochodzi 10 tysięcy osób, które przechodzą koronawirusa, a które nie poddały się na przykład tym testom, czy są bezobjawowe, to pokazuje, że praktycznie 45 tysięcy osób każdego dnia. Jest to przerażające, ponieważ jest to już praktycznie rok po tym, jak doszło do stwierdzenia pierwszego przypadku koronawirusa osoby zakażonej w Polsce. Jest to praktycznie po kilku miesiącach od tego czasu, kiedy już jest szczepionka w Europie, no ale jest problem z tą szczepionką, tak? Co prawda jest zaszczepiony kilka milionów ludzi w Polsce, ale dalej po prostu jest z tym dosyć duży problem. No i Jasnowidz Jackowski mówi właśnie w ten sposób, że na mapie będzie coraz więcej tych buraczkowo-ciemnych kolorów. To będą pewne regiony w Polsce, a także niebieskie kropki, które będą gorszą odmianą koronawirusa. To wszystko spotęguje poczucie strachu w Polsce i że koronawirus będzie w Polsce przebiegał w ten sposób, że to będzie taka sinusoida. Duży szczyt zachorowań, potem troszeczkę spadnie, potem znowu dużo osób zakażonych koronawirusem, że to nie jest tak, że to wyhamuje, nagle spadnie, tak? No bo teraz mamy praktycznie do czynienia z kolejną falą koronawirusa, ale jesienią nie było aż tak dużo przypadków osób zakażonych koronawirusem, to jest pierwsza sprawa. No i teraz jeszcze po prostu w zapasie są święta wielkanocne. No kiedy to nagrywam, już jest praktycznie po konferencji prasowej tutaj premiera Polski Mateusza Morawieckiego, a także ministra zdrowia, którzy powiedzieli na temat nowych obostrzeń, a więc będą pozamykane sklepy remontowo-budowlane, będą ograniczenia, jeśli chodzi o liczbę osób w kościołach, chyba jedna osoba na 28 metrów kwadratowych, będą po prostu pozamykane salony fryzjerskie, kosmetyczne, solaria, inne praktycznie punkty usługowe od soboty, tak, będą one praktycznie pozamykane na 2 tygodnie, ale zobaczymy, czy rzeczywiście ta tendencja wyhamuje, czy też nie. Przerażająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No można powiedzieć, że tylko jedna grupa zawodowa rzeczywiście odnosi sukces, jakby, czy ma po prostu korzyść w czasie tej pandemii, to chyba zakłady pogrzebowe, które rzeczywiście, no niestety, ale mogą zacierać ręce, tak, no bo to jest rzeczywiście dla nich czas żniw, no straszna sprawa, ale jeżeli są jakieś po prostu grupy zawodowe, które rzeczywiście się cieszą, to chyba tego zakłady pogrzebowe. No ale właśnie tak to wygląda, tak, że kolejna fala koronawirusa w Polsce, przerażająca skala.
Nawet do tego stopnia, że inne państwa się izolują, jeśli chodzi o państwo polskie, na przykład Niemcy i tak dalej. Polska no, jest w rankingu na czele praktycznie tej tabeli, czy na samej górze tej tabeli, jeśli chodzi o liczbę osób zakażonych, też liczbę praktycznie zgonów. No, w Brazylii na przykład jest to 80 tysięcy osób zakażonych każdego dnia, 2000 umiera ludzi każdego dnia, ale w przeliczeniu praktycznie na liczbę osób zakażonych na liczbę ludzi, którzy mieszkają w danym kraju, no to Polska jest praktycznie w ścisłym gronie, w samej czołówce. No jest to przerażająca tutaj właśnie statystyka. No, nie wygląda to wszystko najlepiej. Wydaje się, że po prostu kwestia szczepionek też tak szybko to nie załatwi praktycznie tego problemu, bo musiałoby tych szczepionek, nie wiem, przyjść praktycznie z 20 milionów w przeciągu tygodnia, tak? I to wtedy może rzeczywiście można byłoby w jakiś sposób nad tym zapanować. Wiadomo, że ta służba zdrowia jest na granicy wytrzymałości. No niedługo praktycznie zapragnie tych respiratorów. No przerażająca sprawa, co nas praktycznie tutaj czeka. Tak to definiuje Jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o to, co nas czeka, jeśli chodzi właśnie o tą kolejną falę koronawirusa. I tutaj Jasnowidz mówi na temat kolejnych mutacji, kolejnych praktycznie odmian, nie tylko brytyjskiej, ale także innych odmian, które będą jeszcze gorsze dla społeczeństwa, jeszcze bardziej zjadliwe, tak na przykład teraz ta odmiana brytyjska. No i tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie o tym mówi, że tutaj mogą się pojawić nowe miejsca na mapie, tak, że po prostu kolejne miejscowości. No to ja mogę powiedzieć jako ciekawostkę, że na przykład jeśli chodzi o tą mutację brytyjską, to pierwszy przypadek stwierdzono u kobiety nauczycielki na Śląsku, która w ogóle nie miała kontaktu z osobą, która miałaby przyjechałaby z zagranicy, z Anglii, ani też po prostu sama nie była w Anglii. No ale jak była nauczycielką, to naturalna kolej rzeczy, że mogła się zarazić bezobjawowo, znaczy mogła się zarazić od dziecka jakiegoś w szkole, ucznia. To dziecko mogło być bezobjawowe, a na przykład jego rodzice tak byli w Anglii, przyjechali i przywieźli po prostu tego koronawirusa. Natomiast rzeczywiście bardzo szybko się rozprzestrzenia ten koronawirus w Polsce, no przerażająca statystyka. Nikt nie może się tutaj czuć bezpiecznie. Ostatnio przecież media informowały o tym, że Krzysztof Krawczyk trafił do szpitala w związku z koronawirusem, a nie tak dawno przyjął szczepionkę na koronawirusa. On chyba jeszcze przyjął nawet po prostu Pfizera, tą szczepionkę, a mimo tego trafił po prostu, zachorował na koronawirusa i trafił do szpitala. Tak wiele ludzi po prostu teraz się pyta, tak, mówią, nierządzący powiedzą, dlaczego Krzysztof Krawczyk trafił do szpitala pomimo tego, że przyjął szczepionkę, jak to wygląda, kiedy przyjął tę szczepionkę. Ludzie są ciekawi, jak ta sytuacja wygląda. No mi jest ciężko powiedzieć, tak to i analizować, mogę tylko bazować na tych informacjach, które pojawiły się w przestrzeni publicznej. Nie wiadomo, kiedy Krzysztof Krawczyk przyjął praktycznie tą szczepionkę, kiedy pojawiły się objawy, czy nie miał po prostu wcześniej jakichś problemów zdrowotnych. Natomiast tak to właśnie wygląda.
Także no przerażająca, mrożąca krew w żyłach. Zresztą profesor Orban był pytany parę dni temu na temat tego, czy czeka nas taki scenariusz, że będzie po 40 tysięcy osób zakażonych każdego dnia. To powiedział, że nie wyklucza takiej statystyki, tak, nie wyklucza takiej sytuacji. No to jeżeli teraz mamy po 34 tysiące, naprawdę jesteśmy bardzo blisko tej statystyki, a przecież zaraz Wielkanoc, zaraz praktycznie zaczyna się wiosna, cieplejsze dni, to wszystko spowoduje takie poluźnienie, tak, gdzieś tam odwiedzanie się, co nie powinno mieć miejsca, ale pewnie to tak będzie mieć miejsce, poluźnienie. Mało tego, ciekawa tutaj też statystyka, że policja w ten dzień, kiedy była właśnie ta rekordowa liczba osób zakażonych, a więc ponad 34 tysiące osób zakażonych, policja wystawiła rekordową liczbę mandatów. 5 tysięcy osób dostało mandat za to, że nie nosiło tej maseczki. No ja muszę powiedzieć, że non stop widzę ludzi, którzy nie noszą tej maseczki, kompletnie mają gdzieś praktycznie tą epidemię. No straszne po prostu, przerażający brak odpowiedzialności. No a z drugiej strony też podziwiam, że mają tyle pieniędzy, żeby po prostu płacić za te maseczki. Także chrońmy się nawzajem, dostosujmy się do tych wytycznych, które są na nas nałożone przez właśnie Ministerstwo Zdrowia. Dbajcie o siebie nawzajem. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.